Kochani, obiecałam Wam kolejny filmik o podwiązywaniu pomidorów. Dzisiaj jedziemy ze statywu, więc będzie chyba mm, troszkę lepiej wszystko widać. Nie będzie na pewno tych drżeń, które pojawiają się w film, w filmach, które kręcę z ręki. E, dzisiaj pokażę Wam, czym podwiązuję pomidory, jak to dopasowuję, jakie odmiany, jakich palików używam i co w ogóle e, z tymi pomidorkami docelowo robię, jak te pomidory, krzaki układam. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, śmiało możecie zadawać je w komentarzach. Ja postaram się każdemu z Was odpowiedzieć, albo jeśli macie pomysł na jakiś fajny filmik, to jak najbardziej zachęcam do komentowania. Ja oczywiście bardzo chętnie z Wami we wszelkie interakcje wchodzę. Dzisiaj mamy taki dość pochmurny dzień, więc wydaje mi się, że warto go wykorzystać na to, żeby podwiązać pomidory. Przechodzą u nas dość intensywne burze, więc też te pomidory na pewno nie będą narażone na działanie słońca. Jak pamiętacie, mówiłam Wam w ostatnim filmiku, że takie prace pielęgnacyjne z pomidorami przeprowadzać najlepiej w momencie, kiedy to niebo jest zachmurzone, a temperatura stosunkowo niższa niż e, powiedzmy tam te trzydzieści stopni Celsjusza. Staramy się wówczas te prace pielęgnacyjne przeprowadzać, żeby nie narażać swoich pomidorów na dodatkowe stresy działania warunków atmosferycznych, które mogą dodatkowo spowodować gdzieś tam e, zwiotczenie naszych sadzonek, ich więdnięcie, mogą spowodować, że one będą poparzone, uszkodzone, no bo na przykład przeprowadzając oprysk w taki bardzo, bardzo pogodny dzień, kiedy to słońce mocno oddziałuje na nasze pomidory, no możecie niestety, ale te sadzonki poparzyć i później ten proces regeneracji będzie się wydłużał, przez to proces owocowania będzie mocno, mocno opóźniony. Mamy tutaj jedną przykładową sadzonkę pomidora. Jest to odmiana pomidora w takiej normalnej wielkości średnich owoców, czerwona odmiana Moskwa. Jak widzicie, jest ona troszkę wygięta. Nie przejmujemy się tym, że się pomidor wygiął. Czego używam do palikowania moich pomidorów? Ja palikuję pomidory takimi tyczkami, one wewnątrz mają wkład z takiego metalu, z zewnątrz są powleczone tworzywem sztucznym, w związku z czym nie są one ostre i nie nagrzewają się tak bardzo, jakby to było przy tyczkach z samego metalu. Kiedyś używałam również kij bambusowych, jednak te kijki pod naporem tych owoców, pomidorów wielkoowocowych niestety pokładały się na ziemi, niejednokrotnie się łamały. W tym roku zainwestowałam również w tyczki do pomidorów, takie zwykłe, po prostu drewniane tyczki o przekroju trzy centymetry na centymetr. Więc będę sobie te tyczki również ostrzyła od spodu i wbijała. Natomiast jeżeli chodzi o podpinanie pomidorów, do podpinania pomidorów możecie używać klipsów, które już pokazywałam Wam na jednym z filmików. Ja tysiąc tych klipsów kupiłam za trzydzieści cztery złote łącznie z przesyłką na Aliexpress. Czekałam na nie co prawda długo, bo sześćdziesiąt dni, więc to naprawdę długo jechało. Jeszcze troszkę się ze sprzedającym musiałam pospierać, bo pan twierdził, że wysłał, a nie wysłał. Docelowo jednak dojechały do mnie te klipsiki. One są bardzo proste w montażu. Jak widzicie, mamy tu sadzonkę pomidora, który już wymaga ewidentnie palikowania i się nam tu ładnie wygiął.
Przytrzymuję sobie e, takiego pomidora, tak się staram, żebyście cokolwiek widzieli, więc patrzę troszkę w statyw, troszkę na pomidora. E, przypinamy sobie takiego pomidora po prostu jednym ruchem, wybieramy sobie to miejsce, gdzie chcemy tego pomidora spiąć, klikamy i pomidor jest podpięty. Wszystko jest fajnie z tymi obrączkami do pomidorów, jednak należy pamiętać o tym, że one mają określoną średnicę. Jeżeli chcielibyśmy podpiąć pomidora, który naprawdę posiada bardzo grubą łodygę, wówczas te niestety obrączki plus y, grubość tego naszego kijka, no niestety y, będą zbyt obszerne i nie będziemy w stanie spiąć takim klipsem. Wtedy na ratunek przychodzą nam wszelkiego rodzaju, na przykład druciki, które kupiłam w Kauflandzie po cztery złote. Ja jednak nie polecam, jeżeli chodzi o podwiązywanie pomidorów, używania drucików z tego względu, iż pomimo, że on posiada na sobie emalię, jest to stosunkowo cienki drucik. Pod naporem owoców i grubości tych łodyg pomidora on może zacząć się po pierwsze albo wrzynać w naszego pomidora, albo doprowadzić do przecięcia łodygi. Także ja tego rodzaju druciki używam do wiązania róży. Bez problemu możecie podwiązywać tym również glicynię, czyli wszystkie rośliny, które mają częściowo zdrewniałą łodygę i które nie będą się bały tego, że po prostu pod naporem tego drucika dojdzie do przecięcia łodygi. Pomidory wbrew pozorom wyglądają na rośliny o bardzo silnej budowie, jednak należy pamiętać, że pomidory są stosunkowo kruche, co na pewno zauważyliście przy obrywaniu wilków, tym, które robiliśmy ostatnio. Nie stwarzało to jakiegoś problemu, nie trzeba było mieć nożyczek, sekatora, ani innych sytuacji. Plus tego drucika jest taki, że możecie go sobie uciąć na dowolny wymiar. E, możemy również używać coś, co nam zostanie w ogrodzie. Mi na przykład została wstążka żółta, bo jak wiecie, obwiązywałam masę, masę, masę swoich roślin w ogrodzie żółtymi wstążkami, żeby zwabić biedronki do naszego ogródka, a w związku z czym mieć mniej mszycy. Czy jest rezultat jakiś wiązania tych wstążeczek, czy to ma sens faktycznie, opowiem Wam w innym filmiku, który y, oczywiście dla Was przygotuję i oczywiście zapraszam serdecznie do jego oglądania. Także możecie używać takiej wstążki, jak i również wszelkiego rodzaju sznurków naturalnych. Natomiast ja, jeżeli chodzi o pomidory, papryki, nie używam sznurków naturalnych. Pomimo że ta wstążka gdzieś tu jest błyszcząca, ona jest satynowa, e, ma zdolności absorbujące wodę, czyli tak samo sznurki jutowe, one będą pochłaniały Wam wodę. Nie musi to być woda, powiedzmy, na zasadzie polewania naszych pomidorów z wierzchu, z konewki, ale wystarczy to sama para wodna albo wilgoć, która się unosi w powietrzu, mgła. Różne zjawiska atmosferyczne mają miejsce, w związku z czym roślina w tym miejscu, w którym będzie podwiązana tym sznurkiem naturalnym, będzie miała cały czas styczność z wilgocią. Sprzyja to rozwojowi chorób grzybowych, a jednak zależy nam na tym, żeby te nasze plony były jak najzdrowsze, żeby jak najmniej tych oprysków, nawet naturalnych, używać i po prostu podlewać nasze rośliny tylko powiedzmy gnojówkami, jakimiś biohumusami, naturalnymi nawozami, ale nie musieć tych oprysków wykonywać, więc yy, Ja nie polecam osobiście sznurków syntetycznych, ja sobie go użyję dalej do obwiązywania swoich roślin. Do wiązania tych grubych właśnie łodyg przy samej ziemi ja używam sznurka y, syntetycznego. Jest to y, zwykły sznurek, który kupicie w każdym sklepie ogrodniczym. Koszt takiego sznurka to są jakieś śmieszne kwoty, bo ja chyba za ten sznurek zapłaciłam siedem złotych. Kupiłam sobie trzy rolki, bo ja tych pomidorów, jak wiecie, mam bardzo dużo i bardzo dużo tych pomidorów mam do podwiązania. Co jest ważne, możecie bez problemu ten sznureczek wiązać na ósemeczkę. Jak wygląda wiązanie na ósemkę, już Wam pokażę. Mając przykładową łodygę, obwiązujemy sobie sznurek najpierw wokół e, naszego pomidorka. Później robimy ósemeczkę, czyli na krzyżyk przewiązujemy w tym miejscu, umieszczając tyczkę. Ta ósemka będzie sobie pracowała w zależności jak ta łodyga będzie robiła się gruba, to ta ósemeczka bez problemu może się przesuwać. I na końcu wiążemy. Ja wiążę zazwyczaj na kokardkę z tego względu, żeby sobie ten sznurek po prostu wykorzystywać w miarę wzrostu rośliny i móc go tutaj luzować, żeby ta roślinka sobie rosła, a sznurek razem z nią. Także sznurki syntetyczne jak najbardziej Wam polecam. W ilu miejscach taką roślinę wiążę? Wezmę Was teraz ze statywu i zobaczymy, jak to będzie z tym wiązaniem roślin. Ja tą roślinę na przykład na pewno przywiążę sobie jeszcze w tym miejscu na ósemeczkę. W tym miejscu odchodzi piękny pęd boczny, więc ten pęd w tym miejscu zostanie podwiązany i będzie poprowadzony do góry tunela i na pewno tą górną łodygę. Pochwalę się Wam jeszcze, jakie mamy już piękne pierwsze pomidory. Jak widać, grona wypełniają się w całości. Pomidory leżą niektóre na ziemi. Muszę w końcu się za nie wziąć, ale powiem Wam, że były takie upały, że po prostu nie byłam w stanie wejść do tunelu, ponieważ tu było naprawdę tak gorąco, że człowiek nie był w stanie funkcjonować. Także te pomidory jak najbardziej się pojawiają. Tu niestety sadzonka, którą e, straciłam, to był Gipsy Tsigan. E, co się stało? Inwazja mrówek. Jak widzicie, jeszcze mrówki chodzą. Ja rozkopałam to miejsce e, i zsypałam te mrówki i zalałam wrzątkiem. Już ich docelowo nie ma. Jeszcze dzisiaj raz wrzątkiem je niestety potraktuję, ale dobrze, bo zostały mi jeszcze sadzonki, mm, których nie udało mi się rozdysponować, więc będę sobie te sadzoneczki jeszcze gdzieś tutaj dopychała i podmieniała po prostu za te odmiany, które no niestety gdzieś tam y, mrówki nam zdziesiątkowały, a z mrówkami wiem, że wszyscy walczycie.
Także <clears throat> powiem Wam, że, że przeróżne metody próbuję. Też dla Was nakręcę filmik o metodach, w jaki, metodach, o sposobach, w jakie ja walczę z, jakimi ja walczę z mrówkami. To mamy właśnie te kijeczki bambusowe. Kijeczki bambusowe są beznadziejne, więc ja będę sobie te kijki po prostu używała do palikowania agrestów i porzeczek. W drugim tunelu, o, moje stopy przeleciały, w drugim tunelu też widać, że tych pomidorów jest masa, papryki pięknie ruszyły. Więc kochani, ja się biorę za podwiązywanie, tylko muszę bardziej chyba letni strój ubrać, ponieważ dalej jest w tych tunelach bardzo ciepło. Czekamy cały czas na te burze, które gdzieś tam w oddali grzmią. Jak widzicie, ta aura w tym roku jakoś nam nie sprzyja, bo jest ze skrajności w skrajność, zimne noce i bardzo gorące dni, parne, duszne, więc naprawdę trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, co w tunelach się dzieje i monitorować, żeby jakieś faktycznie choróbska, nie daj Boże, nie przyszły. Także, kochani, biorę się za podwiązywanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Napiszcie, czym Wy podwiązujecie pomidory, w jaki sposób, może macie jakieś swoje ciekawe patenty, na przykład montażu e, krzewów do stelaży foliaka, albo jakieś w ogóle całkiem inne pomysły. Ja myślałam o budowie stelażu wewnątrz z drewna. Czy mi się uda, zobaczę, postaram się wygospodarować, ale na razie czeka mnie podwiązywanie. A, jeszcze zauważyłam w oddali pięknego pomidora, jedną z naszych ulubionych odmian Mila. Taki oto piękny dzwoneczek. Będzie miał cudowne pomarańczowe pomidory. Jak widzicie, burz straszny. Także uciekam, całuję Was gorąco i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego i udanego sezonu. Pa, pa!